Widać dużo lokalnych śmieci, nawet czajnik jakiś. Jakiś rondelek. I ktoś sobie przygotowywał coś na ognisku.
No. Recykling to był.
Recykling w bunkrze.
Widzę, nie?
Ale tu chłodno. Widzę na górze można, na dole. Pewnie nie będzie aż tak dużo do oglądania, ale warto zobaczyć. Idę do góry zobaczyć.
Discord jedzie, zielony domek z dachem. Zielony domek z dachem.
Co tu jest? Jakieś te numery telefonów.
No.
Gmina dom.
Nawet ten <laughs> linki z zaproszeniami do Discorda jakiś jest expired i drugi dał.
O nie, o.
Ej.
Zapiszmy coś. Macie.
2025, marzec.
A macie?
Ty, nawet jest program napisany.
Nie. O, super.
W jakim to jest języku include? Chyba C++.
Jaki to jest język?
Może potem zdjęcie dać do czatu GPT i powie, co z tego za wynik będzie.
Nie znam, no to jakiś dziwny. Nie wiem, to nie to wszystko obrzydliwe, co?
Te wzory skróconego mnożenia w końcu się przydały.
Mogę wiecie co zrobić? Mgiełką popsikać. Jak ktoś wejdzie w nocy, to będzie ściana świeciła.
Przejdę sobie kawałek jeszcze.
Patrz. Ej, spróbuj popsikać, bo to jest brokatowe. Świeci się? Nie, to na ciele się świeci. No właśnie wiem.
A tak jakby ten.
O, świeci się.
O, delikatnie, no.
Dobra. Weź więcej popsikaj, całego tego
Pozostawię więcej.
I pachnie.
ludka.
Jebie trupem.
O, ładnie pachnie.
<laughs> Tu jest jeszcze kolejny Discord, ale popsuty. Już. Jeszcze dopisali, że to jest duże C, żeby się nikt nie pomylił.
Jezu, nie rób tak.
Aż się trzęsie, no.
No.
Ty już spałeś, to tak nie wiem. Cześć. Patrzcie, korytarz dla zwierząt, to jest też fajne. O nie, ta szafka.
Jak to korytarz dla zwierząt?
Koryto myślałem.
O.
A, to szafka. I chce ktoś taką fajną szafę?
Więc ubogaciliśmy jeszcze tym.
Dokładnie.
Rozejrzę jeszcze tylko.
Pozdro wariaty.
Widzę, strasznie dużo kurzu i rdzy jest na tych.
Co za ziomek tu wisi? Karbon. Co to jest? Co to jest?
O! Monoxide leak.
Loggog.
To jest ten tlenek węgla, nie?
Pozdro wariaty.
Love is in the air.
Karol Moxide Leak.
Czy miłość jest w powietrzu i jest tlenek węgla, wyciek.
Zawisza z koronką.
Ale nie rozumiem. <laughs> Ale tu widzę jakieś te
PM.
Tak.
plan, co do czego.
Mhm.
Jebać Elanę i Legię. Szósta LO, co to Gmina Dobrcz. Gdzie jest Dobrcz?
W Dobryczy.
Zadzwonimy pod ten numer, jestem ciekawa.
Ciekawe, co tam będzie.
Tak, Budzyń. Są dwa.
Tak,
Budzyń dzisiaj ktoś mówił, że jest w Bydgoszczy Budzyń. Tak.
Jest to jakaś drużyna piłkarska?
To jest miasto, czy miejscowość.
A.
Jakieś. To też jest fajne, odcisnął swoją stopę.
Jeszcze jakiś apis też.
John Abyss. To nie jest taki
Możemy jeszcze na dół sobie zajść, zobaczyć.
O, odcisk stópki. Koszulka.
sukienka są.
Ciekawe, ile to lat ma. Tak patrząc po tej poszczępionej farbie.
No.
Się chłodniej zaczyna, trzeba sobie latarkę odpalić zaraz.
Kurwa, no wiesz co? Chujowo tutaj. Śmierdzi strasznie i same myszki. Ja tam nie chodzę.
To ja tylko tak na ten stopień zejdę ostatni, zobaczę, jak to wygląda. Ja się poświęcę. <laughs> Kurde. Zdradzasz naszą pozycję. Wilgocią bardzo dużo?
Co dla mnie?
Jakieś komary czy coś lata?
Dosłownie komary zażegają.
Tu jest woda ogólnie wszędzie.
No ej, w sumie widać. Dużo wody.
No, tu już by trzeba było jakieś kalosze czy coś mieć, żeby tam dalej przejść, zobaczyć.
No woda mokra jest, nie?
Czekajcie, wyjdę.
I tylko od studni.
Nikt się nie skusił dalej, żeby wejść. Jeszcze zobaczę tak z boku, czy coś tam jest. Tu jest dużo cegieł, papy, rozwalony płot, mur i tam się nie przejdzie raczej. Jeszcze z drugiej strony.
No, pasuje.
Komary zaczynają się, kurwa.
Przyszedł do swoich. Odwiedziny.
Oj, tam chyba też się nie przejdzie, widzę, bo już dalej jest jakieś przedsiębiorstwo i tak same krzaki. No, ale zwiedzone, fajnie.